Zacznijmy klasycznie. Zaliczka czy zadatek? Brzmi podobnie, ale czy oznacza to samo? Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj ze mną jest adwokat Magdalena Bielonko-Kierasińska.
Dzień dobry, witam Państwa.
Magdo, dzisiaj porozmawiamy właśnie o zaliczce i zadatku. Temat dosyć istotny w nieruchomościach, jeżeli chodzi właśnie o różne umowy przedwstępne i tego typu rzeczy. Ludzie dosyć często to mylą. Powiedz mi, czy to jest w ogóle to samo?
Zdecydowanie nie. Są to różne pojęcia i mają różne skutki. I zaliczka, i zadatek stanowią pewną formę zabezpieczenia umowy. Natomiast skutki, które wywołują, są zupełnie inne. Zaliczka to nic innego jak pewnego rodzaju przedpłata, czyli zaliczenie pewnej kwoty na poczet ceny. Nie ma żadnej funkcji karzącej. Natomiast jeżeli chodzi o zadatek, już jest pewnego rodzaju to sankcja, tak, za niewykonanie umowy. I tutaj mogą być różne konsekwencje wykonania bądź niewykonania danej umowy, ale absolutnie nie jest to to samo.
Mhm. Okej, właśnie, bo czasami proszą mnie na przykład o to, żeby wpisać zaliczkę, bo, bo coś tam, no, nie ma tych właśnie konsekwencji artykułu trzysta dziewięćdziesiąt cztery tak zwanego z, z kodeksu cywilnego.
Mhm.
I pytanie w ogóle, kiedy ją się stosuje, tą zaliczkę, bo czy ona w ogóle ma jakieś konsekwencje, czy w ogóle po co ona w ogóle jest w takim bądź razie?
Mhm. Tak. Jeżeli chodzi o zaliczkę, konsekwencją wpisania zaliczki do umowy jest to, że ona zostanie zaliczona na poczet przyszłej ceny. W sytuacji takiej, kiedy nie dojdzie do zawarcia umowy, zaliczka jest w całości zwracana.
Mhm.
Nie ma żadnego znaczenia, z jakich przyczyn doszło do zawarcia umowy, do, doszło do niezawarcia umowy. Przy zadatku sytuacja jest zupełnie inna. Powołałeś się na artykuł trzysta dziewięćdziesiąt cztery słusznie, bo on reguluje jakby skutki.
Mhm.
Jeżeli chodzi właśnie o skutki zastrzeżenia zadatku przy umowie, są następujące. W sytuacji, w której dojdzie do zawarcia umowy, ta, ten zadatek dany przy zawarciu umowy jest zaliczany na poczet ceny. Natomiast y, są różne skutki w sytuacji, kiedy nie dojdzie do zawarcia umowy. Y, jeżeli ja jestem kupującą i w-, zapłaciłam zadatek, y, jeżeli nie doszło na przykład z twojej winy jako sprzedającego do zawarcia umowy, mam prawo żądać zadatku w podwójnej wysokości.
Mhm.
Jeżeli to ja zawiniłam do tego, że do umowy nie doszło, tracę ten zadatek. W sytuacji, kiedy ani ja jako kupująca, ani ty jako sprzedający nie zawiniliśmy, czyli nie dochodzi do zawarcia umowy z zupełnie innych przyczyn, na które ani ja, ani ty nie mamy wpływu, wówczas zadatek jest zwracany.
Ym, Okej, a może miałeś taką, nie wiem, przygodę, czy w sądzie, czy może mm, gdzieś pod kątem właśnie tego zadatku, jeżeli chodzi właśnie, bo wspomniałaś teraz, że nie zawiniła strona ani jedna, ani druga. A co jest z kredytem? Dajmy na to, oni nie dostają kredytu na mieszkanie, bo nie wiem, była najpierw wyliczane, że niby jest zdolność, ale potem ogólnie coś wyszło, że nie.
Mhm.
Jak wtedy sąd na to patrzy? Bo na przykład jedna strona jednak się nie dogaduje, że nie mamy y, zwrotu, tylko według przepisów to idzie, według...
Mhm. Tak, według przepisów tu, tu jest kwestia, że jeżeli zadatek jest jakby uzależniony od zawarcia ewentualnej umowy kredytowej, wówczas strony zapisują, co się będzie działo z zadatkiem w sytuacji takiej, kiedy strony, na przykład ta osoba kupująca faktycznie nie będzie w stanie uzyskać tego kredytu.
Mhm.
Dlatego, że decyzja kredytowa nie jest uzależniona jakby od tego, co kupujący chce czy nie, tylko od zdolności kredytowej. Więc można uznać, że brak uzyskania kredytu, jeżeli ta decyzja jest uzależniona od banku i strony o tym wiedziały, może być poczytana jako okoliczność niezawiniona przez kupującego.
Mhm. Mhm. Czyli jakby sprawa poszła przykładowo do sądu, sąd by stanął po stronie kupującego w tym momencie.
Tak, natomiast co nie zmienia faktu, że takie sytuacje i takie okoliczności powinny być bardzo precyzyjnie sformułowane w umowie, co się ewentualnie zadzieje z tym zadatkiem w sytuacji braku finansowania.
Mhm. Opisane. Mhm.
Bo jeżeli strony nie zawrą takiej umowy i sprzedający nie wie, czy to będzie realizowane z jakiejś gotówki po stronie kupujących, czy też oni faktycznie czekają na kredyt, no to w takiej sytuacji można uznać, że to kupujący zawinił, że nie uzyskał kwoty wystarczającej do nabycia danej nieruchomości.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj proponowałabym, żeby bardzo, bardzo precyzyjnie te kwestie zapisać, jeżeli kupujący wie, że na datę podpisywania czy umowy przedwstępnej, czy ewentualnie tej y, przyrzeczonej nie będzie w stanie tego sfinansować.
Okej. No dobrze. A kiedy w takim bądź razie stosuje się tą naszą zaliczkę, Mm, jeżeli chodzi właśnie o, o tą formę? W jakich przypadkach? Bo wiemy, że tutaj przy nieruchomościach, no to tak bardziej, żeby zabezpieczyć te dwie strony, no to forma zadatku wchodzi w grę.
Co do zasady nie ma katalogu, w którym musimy stosować zaliczkę, ani katalogu, w którym musimy stosować zadatek, katalogu umów. Troszeczkę, że tak powiem, w praktyce przyjęło się, w których kategoriach umów stosujemy zaliczkę, a w których zadatek. Zaliczkę zazwyczaj w takich umowach, gdzie mamy pewnego rodzaju zaufanie do drugiej strony, ale także w takich drobniejszych czynnościach, na przykład rezerwacja lokalu, zamówienie mebli, czyli w, głównie w usługach. Zadatek, z uwagi na tą swoją taką funkcję karzącą, zazwyczaj się stosuje w takich poważniejszych umowach o wyższej wartości, czyli na przykład sprzedaży nieruchomości, kiedy jednej i drugiej stronie zależy na tym, żeby do umowy doszło.
Mhm. Okej. A jeżeli w umowie ym, ktoś wpłacił jakąś część ym, kwoty za jakieś, nie wiem, za coś, czy za nieruchomość, czy właśnie za jakąś rzecz ruchomą, ale nie opisał w ogóle, że to jest zadatek, zaliczka, tylko po prostu część ceny na przykład jest zawarte.
Mhm.
Co wtedy?
Co do zasady trzeba ustalić, jaki zamiar miały strony przy zabezpieczeniu danej umowy.
Mhm.
Ale jeżeli nie użyją wprost słowa zadatek i w umowie nie wybrzmi to, że strony chciały użyć tej konkretnej formy zabezpieczenia w formie zadatku, sąd zazwyczaj uzna, że zawarły zaliczkę. Bardzo różnie strony opisują, nie zawsze używają słowa zadatek, nie zawsze słowa zaliczka.
Mhm.
Czasami używają, że to jest na poczet ceny, używają czasami jakby twierdzenia, że to jest opłata za rezerwację, opłata wstępna. Wszelkiego rodzaju tego rodzaju sformułowania są uznawane zazwyczaj jako zaliczka. Czyli ma ten skutek, że jeżeli do umowy nie dojdzie, są zwracane, ewentualnie w sytuacji, kiedy dojdzie do zawarcia umowy, będą zaliczone na poczet ceny. Zadatek będzie uznany, że został zapisany w sytuacji, kiedy faktycznie to wybrzmi w umowie.
Okej, to mamy to, mm, można powiedzieć, dosyć konkretnie omówione. To teraz może wejdę troszeczkę jeszcze w tą zaliczkę, bo zadatek mamy ten artykuł trzysta dziewięćdziesiąty czwarty. No dobrze, a jakie konsekwencje ma w ogóle zaliczka w takim bądź razie? Czy w ogóle jakieś ma?
Mhm. Zaliczka praktycznie nie ma żadnych konsekwencji yy, tego typu jak zadatek. To jest tylko i wyłącznie yy, kategoria przedpłaty.
Mhm.
Zaliczka nie jest obowiązkowa, natomiast jeżeli już zapłacimy zaliczkę, w sytuacji takiej, kiedy kupujący bądź sprzedający nie chcą zawrzeć umowy z jakiegokolwiek powodu, czy zawinionego, czy niezawinionego, ona po prostu ulega zwrotowi zawsze. W sytuacji takiej, w której dojdzie do zawarcia umowy, jest po prostu zaliczana na poczet ceny.
Mhm.
Więc jeżeli dana rzecz, cena danej rzeczy to sto tysięcy złotych, zapłaciliśmy zaliczkę w postaci pięćdziesięciu tysięcy złotych, dopłacamy pięćdziesiąt tysięcy złotych. Nie zwracamy zaliczki, tylko dopłacamy pozostałą kwotę ceny.
To tutaj ja bym tak dopowiedział, to może jest taki troszeczkę aspekt psychologiczny bardziej niż jakiś prawny. Czyli jak już ktoś coś się zobowiązał, podpisał i coś położył, no to już jakby się zobowiązał, że no dopłaci y, przykładowo resztę. Y, mhm.
Na pewno, na pewno też można, bo tak jak na wstępie wspomniałam, i zaliczka, i zadatek są jakimiś formami też zabezpieczenia.
Mhm.
Yy, oczywiście o tych różnych skutkach, mniej bądź bardziej karzących. Yy, natomiast tak, no, zazwyczaj jeżeli już damy jakąś kwotę, to czujemy się zobowiązani, żeby daną rzecz wykonać i wywiązać z umowy.
Żeby się wywiązać właśnie z tej umowy, z deklaracji. No dobrze, a wysokość y, zaliczki, wysokość zadatku bardziej, jeżeli chodzi o nieruchomości tutaj może w tym aspekcie.
Mhm.
Czy mamy jakieś, y, nie wiem, procent od kwoty, jak to wygląda, jakie wysokości mniej więcej się no, przyjmuje?
Mhm.
Przepisy kodeksu cywilnego nie regulują, jakiej wysokości powinny być zadatki, ani w jakiej wysokości powinny być zaliczki.
Mhm.
To się trochę wyklarowało na gruncie po prostu praktyki. Jeżeli chodzi o zaliczkę, może być to absolutnie każda kwota. Przy zadatku powinna to być kwota niezbyt rażąco wygórowana, dlatego że tutaj jest ten skutek w postaci zwrotu ewentualnie podwójnego zadatku i sądy mogą miarkować ewentualnie wysokość tego zadatku w sytuacji, kiedy będzie ona nazbyt wygórowana. Zazwyczaj przy nieruchomościach przyjmuje się, że to zazwyczaj kilka procent wartości nieruchomości.
Mhm.
Może ze swojej praktyki widzisz więcej umów, natomiast tych, które ja widziałam, to jest zazwyczaj kilka, kilkanaście procent.
Dokładnie tak jak mówisz, to jest od pięciu do, do piętnastu, do, do, do dwudziestu, około dziesięciu, no pięć, w zależności od kwoty też nieruchomości, nie? Około pięciu procent, dziesięciu mniej więcej tak się kształtuje. Okej, a co jeśli taka umowa nie dojdzie do skutku?
Mhm.
Czyli po prostu no, się strony nie wywiązują, czy jedna, czy druga.
Mhm.
No i mm, jesteśmy w takiej patowej, delikatnej sytuacji, bo nie chcą się wywiązać, bo chcą zwrotu przykładowo, bo nie doszło do umowy, a druga strona, no, mówi, no sorry.
Tak. Tak. W, w sytuacji zaliczki, jeżeli nie doszło do umowy, do zawarcia umowy, powinniśmy żądać zwrotu całości kwoty, którą zapłaciliśmy. W sytuacji zadatku, również jeżeli doszło do zawinienia drugiej strony, możemy żądać zwrotu tej podwójnej wysokości.
Mhm.
W takiej sytuacji, jeżeli druga strona nie wywiązuje się z umowy i nie chce zwrócić zadatku ani zaliczki, wówczas powinniśmy w pierwszej kolejności wystosować do niej wezwanie do zapłaty. W wezwaniu do zapłaty określamy kwotę, której będziemy dochodzić, a także termin, w której to świadczenie powinno być spełnione. W sytuacji upływu terminu określonego w wezwaniu do zapłaty możemy naliczać odsetki ustawowe i wystąpić do sądu o zapłatę. Wtedy należy wykazać, że doszło do zawarcia umowy, że dana kwota została uiszczona tytułem zadatku bądź tytułem zaliczki i dochodzić należności.
Mhm.
Oczywiście dlatego tutaj też jest bardzo ważne posiadanie potwierdzenia, że taka, taka zaliczka bądź zadatek został zapłacony. Czyli dobrze by to albo wybrzmiało w umowie, albo w jakichś potwierdzeniach zapłaty, potwierdzeniach przelewu.
No to okej, no to na przykład mamy umowę przedwstępną i w umowie przedwstępnej jest napisane, że zapłacono, nie wiem, dwadzieścia tysięcy złotych. No i w tym momencie data mm, wiążąca, dajmy na to, mm, wykonania umowy ostatecznej w tym momencie chyba jest, tak? Jak to jest w ogóle z tymi zaliczkami?
Przy umowach przedwstępnych tak, jakby wskazuje się termin, kiedy umowa powinna być wykonana, Yy, I wówczas, jeżeli nie dojdzie do zawarcia umowy, otwiera nam się droga do żądania zwrotu zaliczek bądź zadatków.
Mhm. No dobrze, ale to musi jedna ze stron nie stawić się na przykład u notariusza, czy jakoś tak...
Może być to jedna z przyczyn niezawarcia umowy, czyli strony określają, która strona będzie odpowiedzialna za zorganizowanie, załóżmy, notariusza.
Mhm.
Jeżeli druga strona nie, się nie stawi do notariusza, może być to poczytywane za zawinione niezawarcie umowy.
Mhm. To ja, bo, bo jakie inne mogą być przyczyny w tym momencie? No data doszła, jedna strona dalej stoi przy swoim, druga po prostu widać, że już nie.
Mhm. Przyczyny są bardzo różne. Czasami to jest kwestia znalezienia lep- lepszego nabywcy nieruchomości yy, i nie chcemy już sprzedać temu poprzedniemu, bo wiemy, że nieruchomość możemy z, z zyskiem nabyć.
Mhm.
Czasami to jest też wina po stronie kupujących, bo znaleźli na przykład atrakcyjniejszy lokal, tańszy lokal, albo ich plany życiowe się zmieniły i nie potrzebują dalej już tej nieruchomości.
Mhm.
Więc jakby przyczyn może być bardzo różne, bo to są zazwyczaj przyczyny życiowe. Najważniejsze jest to w ustaleniu ewentualnej odpowiedzialności, to jest właśnie ustalenie tej przyczyny, dla której nie doszło do zawarcia umowy. Bo ona będzie stanowiła o tym, czy my możemy żądać zadatku w podwójnej wysokości, czy też stracimy ten zadatek na rzecz sprzedającego.
No dobrze, tak kończąc dzisiejszy temat w ogóle, bardzo ciekawy pod kątem właśnie nieruchomości, bo wiele z, z obserwujących nas o, o ten temat też pytało. Yy, czyli zaliczka, tak, taka dobra wola moja, że ja coś tam kładnę na stół i jest parę złotych, czy tam parę dziesiąt yy, i masz, trzymaj i zarezerwuj dla mnie ten temat, czy to nieruchomość, czy ruchomość ogólnie. No a za, zadat, zadatek to już...
Dokładnie. Tak, zadatek ma tą funkcję y, taką y, trudniejszą, że tak powiem, tutaj do wycofania się y, z tej umowy, a zaliczka, tak jak powiedziałeś, sam użyłeś słowa rezerwacja, tak, zarezerwuj, czyli w, w jakiś sposób właśnie zarezerwuj y, tą umowę, y, opłacić wstępnie, tak, no to wszystkie są te ekwiwalenty właśnie słowa zaliczka, ale bez jakichś większych konsekwencji.
Mhm. Mhm. Dobrze, dziękuję Ci, Magdo, serdecznie za dzisiejszy, za dzisiejszą w ogóle merytorykę odnośnie właśnie zadatku, zaliczki. Drodzy Państwo, a przed nami jeszcze na pewno kilka fajnych tematów. Tutaj ogólnie macie filmy, które już nagraliśmy. Po lewej, po prawej możecie sobie odtworzyć i odsłuchać. Tam też jest dużo wiedzy. Więc dzisiaj dziękujemy Wam serdecznie i do zobaczenia.
Dziękuję.